Cześć robaczki! Moja saga o korektorach w założeniu miała mieć trzy filmy. Ale moim zdaniem powstała e, potrzeba, żeby dokręcić jeszcze jeden. Jeszcze jeden, ten, który uzupełnia mój film o produktach. Właśnie o korektorach. Um, może zacznę od tego, że nie ma czegoś takiego, nie ma takiego człowieka i nie ma takiej siły, która jest w stanie zmusić mnie, żebym, e, żebym okłamała kogokolwiek z was, ale tak samo nie ma żadnej siły, która jest w stanie zmusić, żebym okłamała w ogóle człowieka, ponieważ to jest, to jest to, yy, jak zostałam wychowana. To nie jest coś, co ja jakby przybieram. <laughs> To jest jakby spójna część mojej osobowości. Ja po prostu zawsze mówię to, co uważam. I nie ma takiej siły, żebym ja o produkcie, który uważam dla mnie za fascynujący, wam nie powiedziała. Bo po prostu chcę się dzielić czymś takim. Ale tak samo chcę się dzielić tym, jeśli produkt uważam, że ma jakąś cechę, która mi się nie podoba, której mieć nie powinien, i jeśli jest bublem. Zawsze będę o tym mówić. Dlatego, że po prostu ja tak samo jak wy sugeruję się y, tym jakby opiniami osób, które uważam za rzetelne. To jest całkiem prosta sprawa. Dlatego dla mnie to jest jakby normalne i nigdy, nigdy nie spocznę. Zawsze będę mówić e, o dobrych rzeczach, zawsze będę też mówić o złych rzeczach. No i co? Ten film będzie dotyczył testu i rozszerzenia tych dwóch produktów. Korektor z Essence i korektor z Bell. W filmie, gdzie właśnie mówię o produktach, powiedziałam o tym, że ich wielkim minusem jest to, że po zaschnięciu bardzo szybko i bardzo wyraźnie zmieniają swój kolor. I było wiele zdań na ten temat. Część z Was mówiła, że gadam głupoty, ich produkty tego nie robią, a część z Was mówiła, że faktycznie, tak, że zmieniają kolor. A trzecia jeszcze jakby grupa osób jakby szukała usprawiedliwienia, dlaczego tak się dzieje. I takimi usprawiedliwieniami było na przykład to, że ja mam jakąś inną skórę i u mnie się tak robi. E, niestety nie. Robi się tak na każdym typie skóry, nawet na kartce, nawet na ręku, nawet na brzuchu, nawet pod okiem i nawet na innych osobach, ponieważ oczywiście jeśli coś, jakby, jeśli wyrażam jakąś opinię na temat produktów jakby tak istotnych dla Was, to nie jest nigdy jednorazowy test. Ja te produkty, tak samo jak wszystkie inne korektory, testowałam co najmniej pół roku. Część z nich miałam dłużej, ale najmniej to jest pół roku. Także te mam od pół roku i robią to od pół roku. Dobra, to już powiedziałam, o co chodziło ze skórą, także nawet na kartce to robią, nawet na innych osobach to robią. To jest kwestia utleniania się produktu, nie współdziałania ze skórą. Gdziekolwiek go nie położycie, po wyschnięciu on zmienia swój kolor. Po wyschnięciu, czyli po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach, zależy od tego, jak grubą warstwę go położycie. Taka normalna, zwykła sprawa. Um, I co jeszcze? Ja nie zwróciłam na to uwagi w sklepie. Ja po prostu kupiłam dwa produkty po jednym kolorze.
I, ale w ogóle co zrobiłam? Stwierdziłam, że żeby e, sprawdzić, czy ja przypadkiem nie mam po prostu złej partii produktów na przykład, czy nie trafiły mi się złe. One były kupione pół roku temu e, i ja kupiłam kilka dni temu dwa nowe produkty. Żeby nie było, że te kolory są złe, kupiłam dwa inne kolory, więc mam pełną gamę kolorystyczną jednego korektora i drugiego, bo one występują właśnie w dwóch kolorach. I kupiłam je także w innych sklepach, no i z odstępem półrocznym, żeby nie było, że jest jakaś taka w ogóle zbieżność, czy w danym sklepie. Po prostu jakby chcę, chciałam, chcę i chciałam uprzedzić wszystkie jakby możliwości i dać jakby największą rzetelność tego testu, który za chwilę wykonam, czyli pokażę Wam, w jaki sposób one wyglądają i jak ciemnieją. Chcecie, żebym pokazała, to pokazuję. Zrobiłam taki test na Facebooku, zrobiłam zdjęcie, wysłałam, też był ciężki szok, także yy, pokażę teraz to po prostu na kamerze. Prosta sprawa. E, e, kupiłam jeszcze dodatkowo jeszcze jeden korektor z Bell, żeby sprawdzić, czy przypadkiem też jakieś tutaj nie ma zależności, prawda? Już tam ja jestem taką osobą badawczą, ja lubię takie eksperymenty, e, lubię sprawdzać, lubię testować, a potem oceniać. Jeszcze e, dwie rzeczy muszę powiedzieć. Jedna to jest taka, że jeśli któryś z tych produktów Wam odpowiada i Wam pasuje i działa u Was, spoko, w ogóle ja nie mam nic przeciwko, ja się cieszę. Cieszę się, że u Was one się sprawdziły, bo u mnie totalnie. One są u mnie jakby, no ja jakby nie, nie oddaję takich produktów, nie wyrzucam na śmieci, dlatego że muszę je zostawić, że tak powiem, do archiwizacji, żeby móc nim o nich opowiadać, prawda? Bo też muszę opowiadać o wadach jakichś tam produktów i móc je porównać z innymi lepszymi. Uważam, że te produkty nie są całkiem do bani, ale całkiem do bani jest to, że zmieniają kolor. I teraz e, druga rzecz, o której miałam powiedzieć, bardzo ważna. Czy wasze produkty, jeśli macie takie same, bądź jeśli przejdziecie się drogerii, do drogerii i tam są testery tych dwóch produktów i sobie spojrzycie na nie, czy one robią dokładnie tak samo? Ja Wam pokażę dokładnie, jak wykonać ten test. On trwa bardzo szybko, możecie go zrobić po prostu od razu w drogerii. Yy, sprawdźcie i koniecznie mi napiszcie. I teraz tak, jeśli okaże się, że wasze produkty robią tak samo, to znaczy, że tak robią, ale jako że część z Was pisała mi, że to jest absolutna bzdura i nie zmieniają tego koloru i domyślam się, że część tak napisze, to co to oznacza? Dla mnie oznacza to to, że firma jedna i druga tak naprawdę leci sobie w kulki, bo jeśli wypuszcza różne produkty, to jest totalnie nie fair, bo ja mogę kupić coś innego i wy możecie kupić coś innego i są to inne produkty i opinie są sprzeczne i to nie jest okej. To nie jest okej, że kupujecie produkt, który ma opinię dobrego, kupujecie go, okazuje się bublem, który zmienia kolor. Zważcie na to i jak będę robić tego o podkładach, też powiem o tych, które jeśli będą zmieniały kolor, to też o tym powiem, bo to nie jest tak, że ten produkt jest kompletnie zły. Jeśli ten kolor, który jest zmieniony, pasuje do waszej karnacji, No to super, po prostu. Ja jednak, e, tak jak większość, kupowałam na szybko, popaćkałam na ręku, zobaczyłam, który kolor bardziej mi pasuje, e, poszłam do kasy, kupiłam i w domu się okazało, co się okazało. No, także warto testować, sprawdzać, warto poświęcić te dosłownie trzy minuty zamiast trzydziestu sekund <laughs> na, na wybór w sklepie. Dobra, e, to ja Was zostawiam z tym wszystkim, pokazuję Wam e, test i koniecznie napiszcie mi, co o tym sądzicie. To jest mega ważne, bo moim zdaniem ten film to jest właśnie, e, to jest totalnie dialog z Wami. Chcę właśnie na ten temat z Wami porozmawiać i powiedzcie mi o tym jak najwięcej. Ok, tutaj mam przygotowane korektory do testu i zaczynamy. Po prostu biorę maleńką, ach, ale zakręciłam, maleńką ilość każdego z nich po to po prostu, żeby całość szybko wyschła, żeby się jakoś tam nie trudzić nie wiadomo ile. Maleńka ilość. Z czasem nawet, jak będę je robić i będziecie czekać, ja pewnie przyspieszę ten moment schnięcia, bo to po prostu jest kilkana, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, e, ale po prostu będzie nudne. E, zobaczycie z czasem, jak, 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 jak to wygląda, jak, jak one ciemnieją po prostu o tak, dosłownie, na, na żywca. Ech, ale pozakręcałam. Mhm. To są te cztery w, pod, w wariantach po dwa. Kupiłam jeszcze jeden z Bell, tak na wszelki wypadek, żeby zobaczyć jak korektor z tej marki. Mhm. I teraz lecimy z tymi, co <laughs> nie zmieniają koloru. Warto po prostu to... Stwierdziłam, że do takiego testu fajniej będzie wyglądało, jak pokażę też to, że inne tego zwyczajnie nie robią. Mhm. Dobra, to czekamy. Okej, minęła minutka, prawie wszystkie wyschły, oprócz te, te dwa jeszcze leciutko tutaj nawet widać ten jaśniejszy element po prostu w tym korektorze. No ale już będę y, pokazywać, no bo i tak będzie widać. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem.
Okej. No i co widzimy? <laughs> Po prostu te różnice są dla mnie tak ogromne, że w tym wypadku jest w ogóle zmiana koloru, nie tylko jego odcienia. Tutaj jest ciemniej, ten jest żółty, ten troszeczkę bardziej pomarańczowy. Delikatny żółty, kość słoniowa wpada tutaj dużo ciemniejszy różowy. Ten staje się, mm, tak jakby wtapia się mocno w skórę, robi się taki różowawy. Ten jest zdecydowanie jaśniejszy. Tutaj e, jest ogromna zmiana. E, ten jest taki ładny, beżowy, piękny kolor w ogóle. Ja go od razu wybrałam, stwierdziłam, że to będzie przecudowny w ogóle korektor. No ale robi się po prostu taki świńsko-pomarańczowy. E, tutaj widać, no, no wiadomo, że już on już lekko podsechł. O, tutaj zobaczcie, jak fajnie widać, takie plamy się aż robią tam, gdzie wyschło, a nie. E, Ten jest taki mocno wtapiający się w skórę, ale na początku było widać, że jest różnica koloru. Tutaj nie ma jej wcale. Przy tym Collection dwa tysiące jest delikatna różnica. Ok, zostawiam Was e, z tą ostateczną myślą i testem. E, Bierzcie to pod uwagę koniecznie, kiedy kupujecie produkty. Oczywiście, jeśli któryś z tych produktów, e, wiecie, po prostu spełnia Wasze potrzeby, e, żaden problem. Tylko się cieszę, że akurat Wasze spełnił, a moje nie. E, Bo ja oczekuję od tego, że produkt nie zmieniał drastycznie swojego koloru, dlatego że często są przez to problemy. Koniecznie napiszcie mi, czy e, e, robić takie rzeczy i robić takie testy, jakby takie specjalne filmy, e, które testują albo na przykład mega pozytyw danego produktu, albo jakąś cechę bardzo negatywną. Pa, pa!